Ci, co tylko wolą są posłuszni, rozum ich zaś jest przeciwny, są w zakonie tylko jedną nogą. Święty Ignacy z Loyoli.
Trzy minuty z Loyoli.
Remigiusz Recław, jezuita. Dla świętego Ignacego posłuszeństwo było najważniejszym ślubem zakonnym, ponieważ być posłusznym oznacza zapierać się własnej woli, a to należy cenić najwyżej. Założyciel zakonu stopniuje też posłuszeństwo. Między innymi mamy posłuszeństwo woli i posłuszeństwo rozumu. Posłuszeństwo woli oznacza, że chcę tego samego, co mój przełożony, co mój lider grupy, co rodzic, co magisterium Kościoła i tak dalej. Wolą się z nimi zgadzam. Chcę tego samego i robię to, co oni mówią, ale ich racje rozumowe mnie nie przekonują. W takiej sytuacji, mimo że wszystko robię poprawnie i wolą też zgadzam się z przełożonymi, to święty Ignacy mówi, że jest to posłuszeństwo niedoskonałe. I mówi o takim zakonniku, taki jest w zakonie tylko jedną nogą. Posłuszeństwo doskonałe to takie, w którym zgadzamy się z argumentami przełożonego. Często nie da się przyjąć wszystkich argumentów, ale nie o to chodzi. Ważne jest, aby nasz rozum został przekonany. Czasem może być to tylko jedna rzecz, która nas przekonuje, ale przekonuje naprawdę, wewnętrznie, także rozumowo. I wówczas to już sami, zgodnie z naszą konstrukcją rozumu, będziemy znajdowali kolejne argumenty, aby siebie i innych przekonać. Ważne jest, aby dążyć do takiego posłuszeństwa wobec Kościoła w kwestiach prawd wiary, w kwestiach moralnych czy kwestiach obyczajów. Jeśli rozumem nie będziemy posłuszni Kościołowi, czyli przekonani co do słuszności sprawy, to nie będziemy innych ludzi pociągać za Jezusem, bo nasze świadectwo będzie zawsze nie do końca. Trochę.
Trzy minuty z Loyoli. Święty Ignacy, módl się za nami.